Cześć Wam, teraz film dla moich rodaków, dla moich Polaków, którzy mieszkają w Polsce. Ja niestety mieszkam tu w Holandii już długo lat, ale gdzie ja się znajduję? Ja znajduję się tutaj w Wydmach na jednej z wysp z Holandii. Holandia ma pięć wysp, a jestem momentalnie, momentalnie na wyspie Terschelling. Chciałam wam pokazać, dlaczego ja tu przyjeżdżam. Przyjeżdżam się tutaj oczywiście odprężyć, ale przyjeżdżam tutaj po zbiory. Co ja tutaj zbieram? Żurawinę. Żurawina, wiecie, każdy chyba zna żurawina, to są takie czerwone, czerwone owoce. Ona jest bardzo zdrowa, bo ona zawiera bardzo dużo witaminy C. I za to, że jest taka kwaśna, dostarczając ją do naszego organizmu, bakterie, kolibakterie nie mają szans przeżycia w naszym, przetrwania w naszym organizmie, więc nie, spoty-, nie dostajemy często, jak to się mówi, zapalenia pęcherza czy pieczenia, pieczenia, takiego pieczenia w cewce moczowej. Ja, ja bym to używała, po prostu ja to jem codziennie kan-, kanapeczkę z, z dżemem. Można ją, ten dżem robić z żurawiny z cukrem, ale też, też można z miodem. Najlepiej jest, bo żurawina ma bardzo dużo pektyn, nie u-, nie używa się żelfiksu, tylko sam cukier. Raz kiedyś zrobiłam z tym żelfiksem, to powiem Wam, że musiałam ten dżem kroić, bo był tak twardy. Dlaczego ta żurawina jest tak zdrowa? Bo widzicie, dużo witaminy C i, i to jest tak niby profilaktycznie dla nas. I wiadomo, kobiety w okresie menopauzy, czyli już przechodzą ten okres, że nasz organizm nie produkuje zbyt dużo hormonów, bo to, e, e, jakby to powiedzieć, zapadają w głęboki sen i, i te bakterie, za to, że mamy mniej tych hormonów, e, mamy e, też mniejszą florę bakteryjną, bakteryjną w waginie, e, w pochwie. E, więc e, za to, że jest obniżony ten poziom, e, często kobiety w starszym wieku mają e, zapalenie pęcherza moczowego. Dlatego powiem Wam, jestem tutaj w, tej, w tych wydmach na tej wyspie, zbieram tutaj żurawinę. Wiadomo, że to jest e, pracochłonne, można maszynką zbierać. Ja to zbieram ręcznie, bo ja to, ja to po prostu uwielbiam. I wiem, że ja, ja uwielbiam po prostu naturę i to, co z natury. I dlatego na pewno na YouTubie spotkacie dużo moich filmów, są nie po polsku, są po holendersku, po holendersku. Dlatego, bo Holendrzy może dużo nie wiedzą e, i po prostu po, próbuję ich, żeby się zapoznali z naturą. U nas w Polsce też dużo wiemy na temat grzybów czy innych e, produktów, ale pokażę Wam jeszcze, jak ta żurawina rośnie, bo to jest taka roślina, która ona e, plącze, jak to się, jak to się mówi, pełza po, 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 po trawie, czy tutaj w tej wodzie i ona tutaj właśnie rośnie. Teraz jest akurat okres zbiorów, od października można zbierać tu żurawinę. Czasem się zastanawiacie, skąd ta żurawina się tu w Holandii znalazła, bo ona tu kiedyś nie była, ale kiedyś tutaj te statki, co tutaj płyną tutaj za tymi wydmami, zobaczcie, tam, tam jest taki port, który statki płyną i oni kiedyś zgubili tą jedną, jak to się mówi, jedną beczkę żurawiny, która pochodzi, prawdę mówiąc, z Kanady. I, i że ta beczka tutaj się znalazła w tych wydmach, to po prostu ktoś ją otworzył i nie smakowały mu te owoce, więc ją wyrzuci, wyrzucili te owoce tutaj w wydmy. I właśnie tutaj w tych wydmach ta żurawina znalazła swój wspaniały klimat i ona teraz właśnie tutaj e, tak owocuje co roku, więc co roku przyjeżdżam i co roku zbieram żurawinę. Ale powiem wam, dlaczego też jest taka zdrowa, bo wiem, kiedyś jak u mamy byłam, e, siostra miała takie pieczenie pęcherza moczowego i ona mówi, kurczę, mam zapalenie pęcherza, ja gdzie ja tam pójdę do lekarza w niedzielę? I jedynie co, co ja jej poradziłam, to mówię, mamo, masz jeszcze ten dżem z żurawiny? Mama mówi, no tak, no to wiecie, to dałam siostrze ten słoik dżemu, dałam jej łyżeczkę i mówię, no masz, jedz. Ona, no co ty, zgłupiałaś, no mamo, dżem jeść? A ja mówię, tak, jedz cały słoiczek, zjedz go i pij dużo wody. Nie wyobrażacie sobie, że, że, że po prostu te, jak to się mówi, te objawy pieczenia, po prostu to zniknęło, więc pamiętajcie, każdy idzie do apteki, wiem, na tych reklamach, jak jestem w Polsce, to ja widzę non-stop reklamy, każdy, każda tabletka na jakiś, na, na każdy jakiś objaw, na jakiś, jak to się mówi po polsku, kwale gdzieś, na jakieś boleści. Słuchajcie, nie tabletka, tabletka to jest, to jest po prostu, by, by było pięknie, jakby była jedna tabletka, by wszystkie choroby zniszczyła. Po prostu powinniśmy częściej sięgać do natury. Po prostu e, dżemy czy rośliny, które rosną, to z tego są te właśnie te medyczne, e, te medicine, medicine leki robione. Więc pamiętajcie, taką żurawinkę, jak zjemy, kwaśna jest niesamowicie, ale jak wiem, że ona mi pomoże, że nie będę miała pęcherza, e, zapalenia pęcherza moczowego i ten mocz nie będzie taki, taki intensywny, taki, wtedy organizm wydziela mniej amoniaku. Więc kochani, możecie mi czasem lajka puścić, napiszcie coś, to nagram wam jakiś film jeszcze po polsku. A tak naprawdę to ja was teraz pozdrawiam tutaj z wyspy z moją żurawinką. Czyli cześć kochani. Pa!